Cześć! Na pewno w Twoim otoczeniu, tak jak i w moim, znajdują się osoby z zaburzeniami psychicznymi. Czasem możemy o tym nawet nie wiedzieć. A co jeśli to nasz bliski dostanie diagnozę choroby psychicznej? A może ciekawi Was, jak powinniśmy zachowywać się i wysławiać, jeśli w bliskim otoczeniu mamy osobę z chorobą psychiczną? Jestem Marta i dzisiaj powiemy sobie, jak żyć z bliskim z zaburzeniem psychicznym. Zaczynajmy! Twój bliski właśnie dostał diagnozę zaburzenia psychicznego. Pierwsze, o czym trzeba zawsze pamiętać, to to, że nie zmusimy drugiej osoby do leczenia. Leczenie jest skuteczne tylko wtedy, jeśli sama osoba z zaburzeniem będzie chciała w nim uczestniczyć i zaangażuje się w proces terapii. Co my możemy zrobić? Możemy podjąć kroki, aby ułatwić komunikację z drugą osobą, aby postawić wyraźne granice, które będą dla nas strefą bezpieczeństwa i pozwolą ustabilizować nam naszą relację. Życie z osobą z zaburzeniami może być istnym rollercoasterem emocjonalnym. Może być trudne, może być wyczerpujące, możemy czuć się, jakbyśmy byli uwięzieni w objawach drugiej osoby. Pamiętajmy jednak, że jeśli mamy kontrolę w relacji, to może wyglądać to zupełnie inaczej. Wyznaczanie granic, panowanie nad emocjami i lepsza komunikacja naprawdę jest możliwa. Co więcej, dobra relacja i bliskie osoby z otoczenia osoby z zaburzeniem mogą pozytywnie wpłynąć na proces terapii i na kontakt tej osoby ze specjalistami. Nieważne, kto z naszych bliskich ma problemy psychiczne, czy jest to dziecko, rodzic, przyjaciel czy partner. Wspierające środowisko może bardzo im pomóc. Co więcej, z takimi osobami można tworzyć naprawdę szczęśliwe, satysfakcjonujące relacje, choć wymaga to pracy obojga ze stron. Określmy sobie na początek proste zasady, które mogą ułatwić życie z osobą z zaburzeniami psychicznymi. Przede wszystkim zadbaj o siebie, abyś mógł zadbać o innych. Zarażaj spokojem i cierpliwością. Stawiaj jasne i konkretne granice. Słuchaj i słysz, ale nie naprawiaj wszystkiego i wszystkich. Komunikuj się tak, aby wspierać, nie atakować czy deprymować. Myślę, że jednym z ważniejszych tematów jest właśnie ta komunikacja, więc to od niej sobie zaczniemy. Prawidłowo wypowiedziane komunikaty mogą czynić prawdziwe cuda, natomiast te negatywne mogą zrobić komuś bardzo wielką krzywdę. Jak rozmawiać z osobą z zaburzeniami? Przede wszystkim Powinniśmy wyrażać się bardzo jasno i zrozumiale. Osoba z zaburzeniem może uważać Twój komunikat za atak albo krytykę. Trzeba być bardzo uważnym i neutralnym. Warto czasem usiąść i zanalizować poprzednie rozmowy i przypomnieć sobie, jak na dane komunikaty reagowała druga osoba. Zresztą dotyczy to nie tylko komunikacji z osobami z zaburzeniami, to dotyczy także naszej codziennej komunikacji z innymi ludźmi. Dawaj drugiej osobie dojść do głosu, dawaj jej się wyrazić. Poza komunikacją werbalną bardzo ważna jest także komunikacja niewerbalna. Zachowuj neutralny ton i mimikę. Pokazuj, że słuchasz. Utrzymuj kontakt wzrokowy. Przytakuj i minimalizuj dystraktory. Jeśli czujesz gniew lub frustrację, nie ukrywaj jej. Twoje ciało i tak na pewno cię zdradzi, a to doda tylko niepotrzebne napięcie. Zamiast ukrywać czy wyżywać się emocjonalnie drugiej osobie, porozmawiajcie o twoich trudnych emocjach w spokojnej i empatycznej atmosferze. Pamiętaj, że to ty i twój bliski decydujecie, jaka ta atmosfera rozmowy będzie. Najgorszym, czego można użyć w dyskusji, jeśli dotyczy ona jakiegoś konkretnego tematu, to tak, ale to ale bardzo łatwo dyskredytuje drugą osobę. Zamiast tego ale może użyj parafrazy. Powtórz swoimi słowami to, co powiedziała druga osoba. Spróbuj ją zrozumieć. Jeśli uznasz punkt widzenia drugiej osoby za cenny i ta druga osoba to odczuje, wtedy ty możesz w spokoju przedstawić swoje argumenty i swoją stronę. Wszystko w atmosferze szacunku i zrozumienia. Powiedzmy sobie teraz o kilku zwrotach i ich alternatywach. Wariat, psychol, szalony, toksyczny, nienormalny. Te słowa są mocno stygmatyzujące i pejoratywne. Chyba nikt z nas nie chciałby usłyszeć o sobie, że jest psycholem albo wariatem. Nawet w żartach. Lepiej jest powiedzieć, że chory jest osobą doświadczającą trudności i wyzwań. Pamiętaj też, że nawet jeśli rozmawiasz ze swoją bardzo bliską osobą, to żarty, w których zwracasz się do niej wariat czy psychol, czy nienormalny, też mogą ją urazić, szczególnie jeśli ma jakieś zaburzenia psychiczne. Przede wszystkim rozmowa. Spytaj, czy takie żarty pasują drugiej osobie i czy są dla niej komfortowe. Przesadzasz, dramatyzujesz, jesteś nieracjonalny czy niewrażliwy. Takie określenia dewaluują uczucia drugiej osoby i mogą bardzo podziałać negatywnie na jej samopoczucie. A co jak ty poszłabyś czy poszedłbyś do swojego przyjaciela, przyjaciółki, dziewczyny, chłopaka, znajomego z pracy, miałbyś bardzo trudną sytuację dla ciebie i chciałbyś o niej opowiedzieć, a ta osoba powiedziałaby: nie no, przesadzasz, dramatyzujesz. Powiedzmy też sobie szczerze, takie stwierdzenia mogą podziałać jak płachta na byka. Łatwiej powiedzieć do takiej osoby: przechodzisz trudny okres, jesteś wrażliwy, jesteś delikatny, próbujesz zaspokoić swoje potrzeby, to zrozumiałe. Uspokój się, weź się w garść, odpuść, weź się za robotę, idź pobiegaj. To ogromne uproszczenie i brak szacunku dla drugiej osoby. Czy nie lepiej, nawet jeśli mamy gorszy dzień, gorszy moment, powiedzieć, czy mogę cię jakoś wesprzeć? Widzę, że masz trudny okres. Egoista musi być zawsze w centrum uwagi, kontrolujący, trudny. To nie dość, że jest brak zrozumienia drugiej osoby, to jest też brak starań, żeby tą drugą osobę zrozumieć. Jeśli mówimy coś takiego, to prawdopodobnie sami mamy jakiś problem, z którym nie możemy sobie poradzić. Lepiej powiedzieć, widzę, że dążysz do kontaktu z drugim człowiekiem. Może zastanówmy się, czy osoba, która według nas bardzo potrzebuje teraz uwagi, nie jest w jakimś trudnym momencie, albo może właśnie przechodzi przez jakiś proces i pracuje nad sobą. Może to jest właśnie sposób tej pracy. Spróbujmy zrozumieć. Musisz, powinieneś, ja na twoim miejscu. Nikt z nas nie lubi rad, kiedy o nie nie prosimy. Często wystarczy samo wysłuchanie. Wystarczy powiedzieć, czy chcesz ze mną na ten temat porozmawiać? Jeśli nie jesteś gotowy, możesz porozmawiać ze mną, kiedy będziesz. Będę tu czekać. Nawet nie próbujesz, nie starasz się. Dla nas to tylko starania, ale dla osoby z trudnościami to aż starania. Zamiast krytykować, może jednak lepiej pochwalmy. Widzę, że się starasz, ale możesz czegoś nie wiedzieć. Możesz czuć się zagubiony. Nie da ci się pomóc. Nie będzie lepiej, nie poddajesz się leczeniu. Nie możemy pokazywać braku nadziei, szczególnie jeśli osoba jest w kryzysie. Jak wcześniej, pochwalmy, wzmocnijmy mocne strony drugiej osoby. Wierzę, że będzie lepiej. Zawsze jest nadzieja. Jesteś silny, tyle już przetrwałeś. W miarę moich możliwości będę starać się wspierać cię w leczeniu. Przewracanie oczami, śmiech, parsknięcia, mimika i pomruki. Zawsze powinniśmy szanować drugą osobę.
i nie być w stosunku do niej protekcjonalni. Przede wszystkim pamiętajmy, że warto edukować się na temat diagnozy. Nikt nie jest alfą i omegą. Samo dowiedzenie się czegoś o diagnozie, objawach, o leczeniu może być niezwykle pomocne w codziennym funkcjonowaniu. Dajmy też sobie przestrzeń na pytania i wątpliwości, nie bójmy się pytać. Na pewno druga osoba będzie chciała nam odpowiedzieć na nasze pytania. Jeśli jeszcze nie czuje gotowości, powiedzmy jej, że poczekamy. Bądźmy gotowi na dialog. Jeśli osoba jest w procesie i chcemy z nią porozmawiać na ten temat, ustalmy terminy, które tej osobie pasują. Niektórzy nie mają problemów z użyciem słów leczenie, zdrowienie, choroba. Druga osoba będzie mówić o odkrywaniu, o procesie czy o podróży. To samo zresztą dotyczy samego zaburzenia. Zapytajmy, w jaki sposób osoba chce o nim rozmawiać, jakich słów chce używać. Pamiętajmy, że rozmowa ma być dla niej komfortowa. Jeśli chodzi o zdrowienie, warto wziąć pod uwagę, że też nie jest to linia prosta, a sinusoida. Czasem bywa lepiej, czasem bywa gorzej. Nie bójmy się poruszać tematu leczenia z osobą z zaburzeniami. Bądźmy delikatni, wspierający i rozmawiajmy. Komunikacja to często podstawa i pokazuje nam, czego osoba od nas w trakcie procesu może potrzebować. Zdrowe relacje. Małżonkowie, partnerzy, przyjaciele, rodzina to oni są podstawą bezpieczeństwa i pomocną dłonią dla osób z zaburzeniami psychicznymi. Osoby te są bardzo wrażliwe. Na różne zmiany mogą reagować ostro czy emocjonalnie. Często boją się krytyki czy odrzucenia. To wszystko jest bardzo trudne. Nie tylko dla osoby zaburzonej, ale i dla jej bliskiego. Często bliscy osób z zaburzeniami mówią o lęku. Boją się wywoływać stres czy negatywne emocje u osoby chorej. Dlatego właśnie bardzo ważne jest zaangażowanie całego otoczenia osoby z zaburzeniem w proces terapeutyczny. My ludzie często projektujemy na innych swoje emocje. Zarażamy własnymi emocjami innych. To jest zupełnie normalne, jeśli nasz bliski czuje lęk, my też czujemy lęk. Jeśli jest radosny, my też jesteśmy radośni. Pamiętajmy, że to działa w dwie strony. Zarówno my możemy zarażać emocjami osoby z zaburzeniem, jak i one mogą zarażać swoimi emocjami nas. Jeśli mówimy o tym zarażeniu, warto powiedzieć sobie o kilku postawach. Opiekun zbyt dyrektywny. Zachowuje się, jakby wszystko wiedział. Nie potrafi słuchać, chce wszystko naprawić i robi wszystko za chorego, nie dając mu przestrzeni na przemyślenia. W taki właśnie sposób możemy osobę chorą zarazić stresem. Opiekun zbyt dobry wychodzi z założenia, że wszystko, co się dzieje, to jego wina. Nie może nic odmówić. Chce naprawiać ale nie słucha. Zawsze dba przede wszystkim o innych i nagina swoje wartości, aby innym było lepiej. W ogóle nie zostawia miejsca na refleksję. I przede wszystkim zaraża chorego stresem. Opiekun zbyt zajęty. Ma podejście egoistyczne, to on jest na pierwszym miejscu. Zajmuje się tylko i wyłącznie własnymi problemami, przez co nie jest w stanie słuchać. Nie robi nic dla chorego i zaraża go napięciem. Ostatnia postawa to właśnie postawa, do której powinniśmy dążyć. Opiekun wystarczająco dobry. On podejdzie do chorego z podejściem: wierzę w ciebie, stawia granice, słucha, słyszy, zachęca do samodzielności i współdziała w chorym. On właśnie zarazi chorego spokojem. Plan bezpieczeństwa. Jeśli występuje bardzo silne napięcie, osoba z zaburzeniem może chcieć natychmiastowego ujścia tego napięcia. Mogą zadziałać mechanizmy obronne, ale mogą też zadziałać mechanizmy destrukcyjne, samookaleczenia, przedawkowania, wymioty czy objadanie się. Chwilowo przynoszą one choremu ulgę, ale długotrwale mogą naprawdę zagrozić jego życiu. A pamiętajmy, że w relacji i w życiu osoby z zaburzeniem bezpieczeństwo jest bardzo ważne. Osoba z zaburzeniem tworzy z bliską osobą i tu jest bardzo ważne, że muszą to stworzyć w momencie, kiedy objawy nie są nasilone, tak zwany plan bezpieczeństwa. Taki plan ma zawierać pomocne zachowania w trudnej sytuacji. Zaczynamy od opisania, co jesteśmy w stanie zaakceptować. Na przykład jesteśmy w stanie zaakceptować trudne emocje, jak złość. Powinien też zawierać dokładnie wypisane rzeczy, których nie akceptujemy, czyli na przykład autoagresję. Macie już plan? Macie jakieś rozwiązania i schematy, które pomogą w trudnej sytuacji? Zachowania, które może wykonać chory, żeby zrekompensować sobie i zredukować napięcie? No to teraz ćwiczycie. Przede wszystkim ćwiczycie, kiedy jest spokojnie. Jeśli doskonale wyćwiczycie plan działania w momencie, kiedy nic się nie dzieje, kiedy jest spokojnie, to będziecie w pełni przygotowani na te chwile trudne. Możecie też poprosić specjalistę, który uczestniczy w terapii, żeby pomógł Wam stworzyć taki plan. Na pewno chętnie to zrobi. Pamiętajcie także, że w chwili zagrożenia życia osoby chorej zadzwonienie po karetkę to akt miłości. Bezpieczeństwo jest najważniejsze, nawet jeśli osoba chora ma się na Was potem obrazić. Co możemy poradzić dla bliskich osób z zaburzeniami? Daj sobie przestrzeń i czas na przemyślenia, na oddech, szczególnie jeśli sytuacja jest gorąca. Postaw jasne granice, określ, jakie zachowania akceptujesz, a jakie nie. Twoje bezpieczeństwo też jest bardzo ważne.
Zawsze wyrażaj nadzieję na poprawę i skuteczność leczenia. Wspieraj chorego w gorszych chwilach. Bądź empatyczny, okazuj zrozumienie i staraj się zrozumieć. Nie oceniaj. To, że ty czujesz to czy tamto i chciałabyś tak i tak, nie oznacza, że twój bliski jest tobą. Ma prawo do własnych emocji i zachowań. Znajdź chwilę na rozmowę i wysłuchaj bliskiego, kiedy tego potrzebuje. Słuchaj i usłysz, bez względu na wszystko. Zaakceptuj emocje bliskiego i podkreślaj, podkreślaj, że są one bardzo ważne. Wszystkie doświadczenia bierz na poważnie, zwracaj uwagę na komunikację werbalną i niewerbalną. Teraz bardzo trudny punkt, który wymaga ćwiczeń i bardzo dużo dobrej woli. Zachowaj spokój. Masz prawo do gniewu, ale jego wybuchy mogą być mało pomocne. Szanuj drugą osobę, szanuj jej przeżycia, szanuj jej emocje i opinie, nawet jak różnią się od twoich. Skupiaj się na tym, co lubisz w drugiej osobie, a nie na jej problemach czy trudnościach. Przede wszystkim wasze zdrowie psychiczne i samopoczucie też jest bardzo, bardzo ważne. Spędzaj czas z bliskimi i z rodziną. Znajdź czy rozwijaj swoje pasje. Rozwijaj się duchowo, czy religijnie, czy po prostu bądź bliżej natury. Niech to będzie w zgodzie z tobą. Pamiętaj o zdrowiu fizycznym. Jedz zdrowo, pij dużo wody, ćwicz, ruszaj się. Ruch wyzwala serotoninę, czyli hormon szczęścia. Bądź świadom swoich emocji. Spróbuj zajrzeć w siebie samego. Szukaj wsparcia, czy na grupach wsparcia na żywo, czy w sieci. To może być bardzo pomocne. Zastanów się, czy sam nie chciałbyś spróbować spotkać się ze specjalistą od spraw zdrowia psychicznego. Terapia może być bardzo pomocna i wcale nie trzeba mieć zaburzeń psychicznych, żeby na nią uczęszczać. Znajdź odpowiednie metody zarządzania stresem. Przede wszystkim masz pełne prawo, a nawet obowiązek posiadać własne życie. Pamiętaj, to co się dzieje, to nie jest twoja wina. Nie zasługujesz ani na przemoc słowną, ani na werbalną. Nie odpowiadasz za dorosłą osobę chorą, za jej decyzje czy działania. Nie ty jesteś powodem jej czy jego choroby. Nie ty jesteś odpowiedzialny za jego leczenie. Nie jesteś w stanie wszystkiego kontrolować. Pamiętaj, że nie jest twoją winą, jeśli osoba chora zrobi sobie krzywdę. Po prostu rób co możesz, żeby wspierać bliską osobę, ale pozostań zawsze w zgodzie z sobą i własnymi granicami. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, koniecznie zasubskrybujcie i zostawcie łapkę w górę. Będziemy bardzo wdzięczni. Zapraszamy także na wszystkie nasze sociale. Do zobaczenia!